Dzień dobry Państwu, <clears throat> witam serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj tak opowiem trochę o takim tym, o ta takiej, ta takiej przeciwdziałaniu wykluczenia komunikacyjnego, tak dalej. Otóż w ostatnim czasie zastanawiam się bardzo nad tym, jak przy, przeciwdziałać wykluczeniu komunikacyjnym. I mam tutaj na myśli uruchomienie takiej firmy przewozowej dla osób niepełnosprawnych oraz ich rodzin, żebyśmy, żeby po prostu parę ty, tych połączeń takich zrobić po Polsce. Głównie to byłyby dojazdy do różnych tam sanatoriów, ośrodków rehabilitacyjnych i tego typu tam różnych takich miejsc. Co, do, co jest do tego potrzebne? Otóż Setra produkuje takie bardzo fajne autokary. One są niskopodłogowe. To jest taki ekskluzywny Mercedes, ale też e, dobre, przyda się też Volkswagen Crafter e, i, i Mercedes Sprinter. I teraz o co chodzi? Najważniejsze, żeby, żeby, żebyśmy po, pomogli sobie, proszę o pomoc i wsparcie zrobienia zbiórki, żebyśmy mogli kupić dwanaście sztuk takich Mercedesów Sprinterów albo Volkswagenów Crafterów, <clears throat> do których wejdzie od trzynastu do dwudziestu pięciu osób łącznie z kierowcą i dwoma wózkami dla niepełnosprawnych. To, to, to dwanaście sztuk takich autobusów, dwa na, dwa na, takich małych, dwanaście autokarów takich typu Setra właśnie, niskopodłogowe autobusy międzymiastowe i dwanaście sztuk takich autobusów piętrowych Setra z dwoma wózkami dla niepełnosprawnych, osiem, siedemdziesiąt pięć osób łącznie z kierowcą i wózkami, albo osiemdziesiąt trzy osoby łącznie z kierowcą i z wózkami. Autokary międzymiastowe Setra <clears throat> zabierają na pokład od czterdziestu do sześćdziesięciu jeden pasażerów i one się przydadzą do takich połączeń krótszych. Do czego to zostanie wykorzystane? Otóż tak, busy, które nie przekraczają tych dwudziestu pięciu osób łącznie z kierowcą i wózkami, będą obsługiwały linie zwykłe. Będzie to linia taka, która będzie zahaczać do, do dwudziestu do pięćdziesięciu kilometrów od dużego miasta.
I to będzie się zatrzymywała na każdym przystanku napotkanym po drodze. Potem będzie taka linia strefowa, która będzie miała, powiedzmy, połowę trasy to będzie miała tam ograniczoną liczbę przystanków, na, na kolejnej trasie będzie się zatrzymywać na każdym. Jednak linia taka nie będzie przekraczała stu kilometrów. Potem się po, i tu do tego będą wykorzystane Volkswageny Craftery, <clears throat> Mercedesy Sprintery. Teraz tak, do kursów takich, które nie przekraczają dwustu kilometrów, będą stosowane te autobusy marki Setra, nisko, nie, nie, nie niskopodłogowe, <clears throat> z miejscem na wózek dla inwalidów i, i one będą kursowały do dwustu kilometrów od dużego miasta i będą się zatrzymywać przez pierwszy odcinek na każdym przystanku, a kolejny odcinek na wybranych. I, i, i druga opcja, na początku będzie się zatrzymywał na wybranych przystankach, a później dalej na, na każdym. Będzie podzielone na takie grupy. Jeden przyspieszony będzie się przez pierwsze osiemdziesiąt sto kilometrów zatrzymywał na każdym przystanku napotkanym po drodze, a potem będzie miał na następne osiemdziesiąt sto kilometrów przystanki wyznaczone, a drugi będzie tutaj w, w tym, w pierwszym odcinku się zatrzymywał, powiedzmy, co, co któryś przystanek, a na, kolej, a na kolejnym odcinku będzie się zatrzymywał na każdym. I to będzie zastosowane do autobusów takich przyspieszonych. Potem będą linie pospieszne i ekspresowe. I tutaj już będą obsługiwane przez te autobusy piętrowe typu Setra. I to już będą, będą autobusy z toaletą, barkiem i dwoma miejscami na wózek. Także już to będą pojazdy no, wyposażone od A do Z. No, jedna ten plus taki będzie, że te, że te linie, które będą oznaczone jako pospieszne, będą się zatrzymywały w każdej miejscowości o znaczeniu administracyjnym na żądanie, no i w miastach powiatowych i wojewódzkich normalnie. Będą też linie ekspresowe, też obsługiwane tym piętrowym autobusem Setra i one będą, będzie, będzie ten autobus jechał od przystanku początkowego do docelowego i, i, i nie będzie się nigdzie po drodze zatrzymywał, albo zatrzyma się, no, albo zatrzyma się dodatkowo w jakimś mieście wojewódzkim czy miastach wojewódzkich, bo taka ustawa jest i tak to wygląda.
Po, potem kolejna sprawa, ale to już by musiał samorząd terytorialny pomóc, do czego apeluję, że to, to byłoby za zakupienie dwunastu sztuk zespołów trakcyjnych Stadlera marki Wnik. I to, i to, i to by były z napędem spalinowym, bo, bo to pla, planujemy jako grupa z, z działalnością gospodarczą obsługiwać połączenia niezelektryfikowane. Potem przyda się pociąg filtr regionalny. On się porusza z prędkością sto sześćdziesiąt na godzinę i od, od dwóch do, do ośmiu członów. Takie sobie byśmy zamówili. No i też pociągi K I S regionalne, piętrowe, też od dwóch członów do ośmiu członów. I te pociągi by się były stosowane przy, przy, na, na liniach o większej frekwencji. Ale to, to już sprawa pociągów to jest trudniejsza, więc po prostu to będzie, będzie jeszcze do, do rozpatrzenia. Natomiast łatwiejsza sprawa jest z autobusami. Nie? I z tymi, i tutaj prosimy jako grupa wsparcia środowiskowego Stowarzyszenie Arkadek, samorządy, wszystko, żeby, żeby się udało zebrać, zebrać środki, bo potrzebujemy około stu miliardów euro na zakup i tych pojazdów Setra, Mercedes Sprinter, Volkswagen Crafter. I tutaj, i tutaj będzie, będzie potrzebne trochę tutaj jeszcze zezwolenia, licencje. To będzie, to, to będzie, to, to będzie bardzo ważne. I spróbujemy zrobić od, od, od dwunastu do trzydziestu sześciu połączeń z częstotliwością co dwie godziny. Może być tych autobusów więcej, to otworzymy jeszcze inne trasy. Na razie skupmy się na Ciechocinku, na Kołobrzegu, na, na tych miejscach, gdzie są uzdrowiska i te, i środki, i ośrodki rehabilitacyjne. Dlatego to musi być wszystko przystosowane do przewozu osób niepełnosprawnych i po prostu żebyśmy, żebyśmy mogli to, to, to wszystko zrealizować i mogli wspólnie sobie pomagać. Grupa Wsparcia Środowiskowego działa od, od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. Nadal jesteśmy aktywni. Więcej informacji na Facebooku, jest tam zrobiona strona Stowarzyszenie Arkadek i tam są różne informacje takie istotne, potrzebne do, do tego, do, do załatwienia tych spraw. Poszukujemy też wolontariuszy.
lekarzy, medyków, psychologów, terapeutów, pedagogów i tak, i tak dalej w celu pomocy i opieki nad osobami niepełnosprawnymi, zwłaszcza osobami, które wymagają opieki i pomocy, gdyż, gdyż po prostu mają różne problemy takie, że nie mogą, powiedzmy, samodzielnie uczestniczyć w takich wycieczkach. Organizujemy różne wycieczki, spotkania i do, te, i do, tych, do, do tego celu też przy, przyda nam się tej, co, jakieś środki przydadzą się, jakieś środki transportu, które z nami, z którymi będziemy mogli to wszystko realizować i, i, i do, poruszać się po całej Polsce, a nawet Europie. Dziękuję za uwagę. Więcej informacji na, na, na dole. Opiszę jeszcze pewne rzeczy i po prostu no, i na podstawie tego podejmiemy decyzję, czy, czy jak to zrobić, bo nam na tym bardzo zależy, bo jest duże wykluczenie komunikacyjne i też osoby niepełnosprawne bardzo często siedzą w domach, nie mogą wyjść i są po prostu odcięci od świata. Jest to bardzo smutne, przykre i mało i nieterapeutyczne, bo te osoby też chcą i pragną być przy ludzi, wśród ludzi. Niestety w Polsce jest taka mentalność, że osoby chore, niepełnosprawne traktuje się trochę gorzej i spuszcza na margines społeczny. Oczywiście w rzeczywistości tak nie powinno być i nasza grupa działa w tą stronę, żeby po prostu tego no, nie było, żebyśmy po prostu mogli wyjść do ludzi, żebyśmy mogli sobie wzajemnie pomagać i nie byli wykluczeni komunikacyjnie oraz w żaden inny spokój. Z tego powodu grupa nasza też wspiera te programy przeciwdziałania wykluczenia komunikacyjnego, Dostępność Plus, Mieszkanie Plus i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję za uwagę, życzę spokojnego wieczoru, do zobaczenia. Pozdrawiam, do widzenia, Arkadiusz Godzieba.